Dzień dobry, witam Państwa. Poniedziałkowa sesja londyńska na rynku euro-dolara przebiegała dość spokojnie. Wspólna waluta próbowała odzyskiwać nieco na wartości względem dolara, jednak nieobecność znaczącej części europejskich inwestorów spowodowała, że dopiero podczas sesji amerykańskiej mogliśmy obserwować mocniejszy ruch do góry. Dziś rano jednak główna para walutowa znów notuje niższe poziomy w okolicy wartości jeden trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć. Na krajowym rynku walutowym pary złotowe oscylują blisko istotnych poziomów oporu. Utrzymujący się negatywny klimat inwestycyjny na światowych rynkach może powodować, że złoty będzie pozostawał na tych wyższych poziomach, a mocniejsze negatywne impulsy mogą sprawiać, że będzie on próbował przebijać się wyżej. Jak na razie kurs pary U S D P L N kształtuje się na poziomie trzy dziewiętnaście, a pary euro P L N na poziomie cztery siedemnaście pięćdziesiąt. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.